Cześć, siemano wszystkim, z tej strony Renowski. Witam was w kolejnym odcinku z gry Symulator Złodzieja. Jak widzicie, dotarliśmy właśnie pod dom dwieście osiem, który, w którym mamy podmienić obraz na replikę. Podmień obraz na replikę, jak widzimy. Z tym, że hmm, nie do końca wiem, co ja mam tu, jak mam tu się dostać jeszcze. O kurde. Drugi jest tam, a trzeci... Gdzie ten trzeci łazi? W domu? Czy ja tymi krzakami mogę tam dojść? Czekajcie, bo mamy ten laptop hakera, nie? I tam są punkty. No muszę jakoś się przedostać. Tam jest kamera nieoznaczona. No mamy tutaj krzaki, więc... Kurde, może ja głównym wejściem muszę wejść. Dobra, jesteśmy. Tak, wykupiłem sobie podpowiedzi i dlatego wiem co nieco już o tym. O tym domu. Dobra. Momento, momento. I to nam chyba kamery zdjęło, nie? Tak, kamery są nieaktywne, super. Tu mamy rolety. Ej, ten gościu mnie nie widzi? Uff.
Co my tu mamy? A to jest ta replika. Jezu, ja przywiozłem jakiś obraz ze sobą, bo on był u nas w tym. W... A gdzie ja mam go powiesić? Kiedy znajduje się przyłączyć go w bramę. Pod... Tam gdzieś na górze. Gdzie są schody? Tak w ogóle. Ej, czekaj. Tu jest pros... Prosta, nie prosta. Ej, cie... A czy ten gościu jeden to przed chwilą tu nie chodził? Czyli chyba w zły timing trafiłem. Gdzie są te pieprzone schody? Jeszcze takie kurde pytanie podstawowe. Ej, są. Która jest godzina? Piąta czterdzieści. Ciekawe, czy się zaraz te kurde rolety nie podniosą. Kurde, on trochę stoi w tym miejscu, nie? To może... Kurwa, idzie ten drugi. Ja pierdolę. Dobra. Chciałem się za murkiem schować, no to już się schowałem. Hm, mamy dzień. A, dobra, bo ja A F K dużo stałem. Się poszłem odlać i w ogóle. Wszedł do środka, dobra. Czyli ta nie ma... Kurwa, ale jest ten. Czy on mnie widzi? Tak widzi, nie widzi. Chłop ewidentnie sam nie wie, co on chce. Dobra, przebiegliśmy na szybkości. Muszę to sobie tę kamerę oznaczyć, żebym się... Ale też ja ją zaraz wyłączę w sumie. Szybko, porynnie. E, mamy to do wyłączania. No i... U, zostaw to.
Czyli kamery mamy nieaktywne. Teraz bym sobie otworzył te drzwi. Gdzie, że mnie przez okno zaraz ten gościu nie przyczai. Idź sobie stąd. Szlak. Dobra, poszedł sobie. Mamy tu pieprzoną replikę. Teraz ja chyba wiem, co muszę zrobić. Muszę się dostać na górę, nie? Ale timing. Ale timing, Boże. Ale teraz... Czy on sobie stąd pójdzie? Ja mam nadzieję, że z tym obrazem drugim będziemy mogli przez okno wyjść. Mhm. Chyba muszę znowu wyczekać moment, aż on tutaj przyjdzie. Tak mi się zdaje. Kurde, chociaż w sumie tam też długo stał. Ale mi się wydaje, ten moment będzie dogodniejszy dla mnie. Ej, to się chyba uda. Dobra, już chyba możemy normalnie chodzić nawet. Co my tu mamy oto? Bramę sobie otworzyliśmy. I chyba obraz tutaj mamy powiesić. Ale uparty zamek. Wow, co to za cutscenka? Czy tu coś jest cenniejszego może?
Dobra, w sumie, bo się połaszę trochę na trochę hajsu, a później będą problemy. Kamery. Czujnik przecięcia jest tylko, czyli mogę sobie tędy wyjść. Oznaczę go w końcu. No, oznaczę, że mnie w końcu on zobaczy. Kurde, chciałbym sobie go oznaczyć. Chciałbym sobie go oznaczyć, żebym wiedział, gdzie oni... Mm, gdzie jest lornetka? W sumie z tej latarki, tak? Tej latarki nie używam. Kurde. Ej, oni dalej chodzą tak samo. Czyli ja już się mogę stąd ewakuować. Chyba. Ej, przy tym, przy furtce, a bo nie, no, bo wy tego nie widzieliście, bo ja sobie poobjeżdżałem najpierw trochę tą chałupkę. Przy furtce była kamera, przecież dezaktywowałem kamery, to teraz wystarczy tylko, że otworzę sobie furtkę. Teraz, aby się ten gościu zawrócił i chyba mamy mission complete. No, kurwa, on idzie w moją stronę. No nie gadaj, że się coś zmieni zaraz. No weź. Zawróć się, gościu, dzięki. Kamery mamy przecież nieaktywne. Czekaj, tu, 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 tu. Kurde, ej. Odjeżdżam stąd. <laughs> Macie, ja tu obraz przywiozłem, bo myślałem, że to o ten obraz chodzi.
Na rękawie. No dom, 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 dom. Ocena C. Ja nie wiem, nie rozumiem tych ocen. I dzwoni do nas Wini.
Great work. Send us the painting on Black Bay, and then we'll be done with you.
Black Bay nasz... Co to była ostatnia misja fabularna dla nas?
I promise.
Black Bay. No, tysiąc dolarów tylko. Fabuła, kup dom na... Kurde, to ja nie mam tyle pieniędzy. O. Co z tymi samochodami ja mogę zrobić? Nie chcę mi się trochę ich na części rozkręcać. Przejdziemy się na złomowisko. Ciekawe, ile za nie mogę dostać.
Howdy.
Chuj tam, sprzedajmy to wszystko, inne przedmioty. dwadzieścia jeden, ta kryjówka chyba trzydzieści tysięcy kosztuje. No nie? Zaraz zobaczymy, ale chyba, chyba że coś potaniało może. Bo ja to patrzyłem już raz. trzydzieści, nie mam tyle hajsu. Co to jest o to? Czyli co? Pasowałoby znowu coś. Ja to ogólnie... No dobra, jedźmy na Rich dzielnicę, ale ja mam chyba ogólnie jeszcze coś do wykonania z... Z, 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 zaraz sobie tylko wezmę. No nie, tak, czekaj, notatki to były? Zlecenia właśnie, dwa, dwa, trzy na trzy, dwa na trzy. Rozbij stary zegar w przedpokoju, dwieście dwa. dwieście jeden. dwieście cztery, to nie w tym kierunku będzie. Aha, już wiem, co to, który to jest dwieście dwa. To jest ten taki jebutny. Znaczy ja wiem, jak z niego wyjść, znaczy wiem, jak wyjść z jego ogródka raczej, bo Bo dalej to się nie dostałem jeszcze ani razu. No ale spróbujemy w sumie. Spróbujemy, może akurat się uda odcinek fajnie zakończyć. Ja sobie zawczasu. Weź ten laptop schowaj. Bramę otworzę. Czy tu nic nie ma ciekawego do zajumania? Czego nie jest zaznaczony już? Mamy kolejny zwyczaj zaznaczony. Kurwa, mógłby się, mógłby gdzieś tu pójść, nie? Znaczy, ja wiem, że on tu będzie chodził. Tylko nie wiem kiedy. I tak to ja tu nic nie zrobię, nie? No, bo on dochodzi do tego momentu i jest kaplica. A tu innej drogi nie ma, więc musi, muszę jakoś na przeczekanie wziąć. Tylko nie wiem, ile to czasu jeszcze potrwa, kiedy oni zmienią swoją trasę. Bo że zmienią, to ja wiem na sto procent, ale kiedy? Musi pójść do tej swojej budki. To to akurat pamiętam, że właśnie ten gościu chodził tak. Nie wiem, czy nie iść się nie przekimać w samochodzie, kurde, bo...
Czekaj, obejdę sobie to jeszcze raz dookoła. Ale tu nie ma innej, tu jest tam, tam to jest jedyne wejście. Z tego co ja pamiętam. Tu już by się dało, nie? Ciekawe, czy mi bramę zamkną. I ręka. No to jadę pod, do, to swo-, do tej swojej miejscówki, nie? Brama otwarta. Zjadę tutaj, żeby chodnika nie blokować, bo już kiedyś mnie tu się... Ej, gościu zmienił swoje ten. On się teraz powinien zawrócić. No idź do tej budki swojej. No gościu, proszę cię. Patrz, tam ci wszyscy chodzą. No ten, dobra, ten też teraz stoi. No ale on, a ten mi będzie stał teraz specjalnie na drodze. Żebym przypadkiem, kurwa, sobie nie przeszedł, no. Dziękuję, że w końcu <clears throat> raczyłeś sobie stąd pójść.
Pytanie za sto punktów, co sto bramą. Czy ja tu jestem w stanie coś... Kurde, no. Ej, ale jest lipa! Ej, ja czekaj. Jeszcze jedna rzecz. Przedmioty. O to właśnie. Weź mi to daj tutaj. Aha, nie mogę tego tutaj dać. Kurde, ale to nie może być tak. Nie, no dobra, spróbujemy, bo kurwa, no nie wierzę. Gdzie jest ten, ten? Złodziej sygnał kluczyka, szybkie wybieranie za lornetkę. Zastanawiam się teraz, czy przez przy, przy przypa-, ale nie, to bez sensu by było. Co to za złodziej, jak on nie umie po drabinie, ten, po bramie wejść, nie? No, poszedł sobie. Hm. Pokaż mi ten laptop. Kurwa, ja coś tam mogę wyłączyć i ja zwaliłem, że ja tu przelazłem.
Nie wiem, czy się nie dać mu złapać. Nie, dobra, kurwa, już. Tylko tyle, że dwadzieścia pięć minut odcinka już leci. Nie wiem właśnie, czy tego już nie zakończyć. Ty. Tam jest otwarte okno, tylko jak ja mam się dostać tam? Dobra, nie, ja stąd muszę zejść, bo tu jest coś źle. Na wariata wylazłem stąd. Przejdźmy się z tym laptopkiem. Jak ja mam się tam dostać? Dobra, widzowie, bo to tylko przedłużam, a nie mam totalnie pomysłu, jak tam wejść. Więc ja sobie pomyślę na spokojnie i widzimy się w kolejnym odcinku, tak więc standardowo, jeśli ci się spodobał, zostaw lajka, komentarz dla zasięgów, no i zasubskrybuj kanał, jeśli jeszcze z jakiegoś powodu tego nie robisz. Do następnego i na razie, cześć!